Czernihów. Co najmniej 33 ofiary ostrzału rakietowego.
Gdzie?
Ci ludzie stali w kolejce do apteki. Tyle z tego miasta zostało. Podobne zdjęcia oglądaliśmy, gdy bombardowane było Aleppo. A to Charków.
Живой. Русские освободители пришли. Живой? Нет. Нет, 200.
Ale rakiety i ostrzał to nie wszystko.
Niestety wiemy o licznych przypadkach, kiedy rosyjscy żołnierze gwałcą kobiety w ukraińskich miastach.
Tylko w Chersoniu potwierdzono 11 przypadków. Przeżyło 5 kobiet, 6, w tym 17-letnią dziewczynę, rosyjscy żołnierze zamordowali.
Suki, twari!
Rozstrzelane przez Rosjan auto z parą staruszków. Auto było oznaczone, oboje byli inwalidami. Ostrzeliwane rakietami wieżowce, domy na przedmieściach, place, ulice, przedszkola i szkoły.
Przeżyłam. Szczęścia wszystkim. Mam nadzieję, że będzie większe niż moje. W tej szkole było bardzo dużo dzieci i nie wiem, czy przeżyły, czy nie. Po prostu przyślijcie wszystkim swoim rosyjskim kolegom ten film.
Kolejny rozstrzelany samochód z ludźmi w środku.
I synom chcieli довести його до лікарні.
Wiózł z lekarzem chorego syna do szpitala. No i tak. Zginęli wszyscy trzej.
Та й не стало трохи.
Jeśli moje słowa dotrą do tych tam na górze, to niech wreszcie zrozumieją, jak to jest bolesne, jak bardzo wszystkich boli, gdy strzelają do twoich rodziców, do twoich dzieci.
Rada Praw Człowieka ONZ powołała komisję do zbadania rosyjskich zbrodni wojennych.